Cześć, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was z kolejną motocyklową nowością i zaraz zobaczycie, co trafiło właśnie do oferty. No a dzisiaj kolejna R125 trafiła do naszej oferty. Słuchajcie, u nas te R-eczki naprawdę znikają ekstremalnie szybko, ale no staramy się jak tylko możemy, żeby następne egzemplarze dla Was szykować i przygotowywać do kolejnych sezonów. Słuchajcie, parę słów wstępu dla tych, którzy jeszcze nas nie znają i dopiero zaczynają poszukiwania motocykla. Otóż może parę słów wstępu to MotoRW. My zajmujemy się sprzedażą motocykli, sprzedażą części, a także prowadzimy swój serwis motocyklowy, do którego przy okazji wszystkich Was gorąco zapraszam. Sporo szczegółów znajdziecie na motorw.pl. Czym się wyróżniamy? Otóż tym, że każdy motocykl zanim trafi do sprzedaży, to najpierw odwiedza nasz serwis. Jeżeli my widzimy, że coś przy danym motocyklu trzeba zrobić, poprawić, wymienić bądź po prostu przygotować, to robimy to my już z góry, tak żeby ten nowy właściciel, kupując taki pojazd, po prostu zaczął najzwyczajniej w świecie nim jeździć, a nie stresować się, że już trzeba gdzieś tam na jakiś termin do mechanika czekać i coś poprawiać. Więc tak, ten konkretny egzemplarz, co tutaj zostało zrobione? Tutaj akurat co prawda za wiele nie było do zrobienia, ale serwis olejowo-filtrowy jako podstawa, czyli nowy olej w silniku, nowe filtry. Silnik jest zalany olejem Motul 10W40 5100. Jak dla tej pojemności myślę, że naprawdę świat i ludzie i ten olej macie tutaj wymieniony. Wymieniona jest także świeca, żeby tutaj już strona silnika była w porządku. Żadnych niepokojących dźwięków z silnika nie ma. Naprawdę pracuje wyśmienicie. Nic tutaj poprawiać nie trzeba było. Dodatkowo tylne klocki były już na wykończeniu, więc założyliśmy nowe klocki TRW, więc tutaj macie nowe klocuszki i tak naprawdę oprócz smarowania i czyszczenia łańcucha nic więcej. Opony są michelinkowe, czyli Micheliny naprawdę w fajnym stanie i przód i tył. Myślę, że śmiało jeszcze trochę pojeżdżą. Tarcze bez rantów, przednie klocki fajne, myślę, że bez zarzutu. No i co ciekawe wizualnie, ten motocykl to jest rocznik 2011 i naprawdę jest bardzo ładny. Tutaj obchodząc go dookoła, myślę, że ciężko znaleźć jakiś taki element, do którego można by się było przyczepić jakoś bardziej. Wiadomo, że to jest wszystko plastikowe, więc pewnie jakieś takie delikatne ryski będą mogły się zjawić, ale no naprawdę nic rażącego. Wszystko to się prezentuje moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze. Fotele też są bez jakichś przetarć. Łańcuch wyczyszczony, nasmarowany. Felgi złote wychodzą takie oryginalne, jakby się zastanawiali, więc one w takim złotym kolorze są fabrycznie. No i macie tutaj tak, akcesoryjną końcówkę wydechową oraz akcesoryjną szybę z garbem.
Myślę, że dzięki temu ten motocykl prezentuje się trochę dojrzalej. No i na pewno brzmi na pewno o wiele agresywniej. Na tą chwilę to jest wersja z DB Killerem, czyli mam tutaj tą wkładkę wygłuszającą. Jeżeli będziecie chcieli, żeby ten motocykl jeszcze bardziej basowo brzmiał, wystarczy wyjąć tą wkładkę z wydechu i naprawdę będzie to już dudniło takim mocnym basem. Jeszcze pokażę Wam tą stronę. No tutaj może jakieś, o, tutaj delikatne przytarcie na tym różku czachy. Ale myślę, że i tak bym to traktował jako taki detal. Czacha jest oryginalna, więc pewnie gdzieś tam się może komuś wywrócił, ale wygląda to wciąż bardzo dobrze. I to co, zapalimy go sobie może? Pyk. Przebieg 32 tysiące kilometrów od nowości. To będzie 100% oryginalny przebieg. Tutaj przy okazji Wam pokażę, jakie mamy do tego dokumenty. Oprócz oczywiście tych do rejestracji, to mamy też książkę serwisową i co nas chyba najbardziej ciekawi, no to o, między innymi o, tu jest jedna kartka, to jest po prostu nic innego jak wyciąg z badania technicznego. Tu mamy rok 2018 i wtedy motocykl się wylegitymował przebiegiem 19,5, a potem w 20 roku pod koniec sezonu miał 26. No więc jakby to nam tylko tyle mówi, że 2 lata temu, czy tam półtora roku temu nie miał 50 czy 60, tylko miał 26. Potem przez następny sezon zrobił, tam wyszło 5 czy 6 tysięcy i tak się oto zachował. I ten przebieg napiszemy na fakturze, więc na pewno jest autentyczny.
Tak to się prezentuje. Zapraszam Was wszystkich gorąco do nas, do Żyrardowa, żeby ten motocykl zobaczyć sobie na żywo. Ale pamiętajcie, że jest też u nas opcja zakupu takiego pojazdu całkowicie zdalnie. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście, my Wam wycenimy telefonicznie koszt transportu. No i jeżeli się zdecydujecie, to z góry płacicie za sam transport, a dopiero po naszym przyjeździe, po Waszych oględzinach u Was pod domem, za sam motocykl dopiero płacicie u siebie. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało do nas po prostu dzwońcie, pytajcie. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.